Gąsecki z wysokiej górecki, z wysokiej górecki, zbieraj, Kasiu, piórka, będą podusecki. Zbieraj, Kasiu, piórka, będą podusecki. Leciały, leciały i piórka gubiły, i piórka gubiły, a do tych piórecków puchu dopuściły, a do tych piórecków puchu dopuściły. Oj, piórka zbierała, wiaterek je dmuchał, wiaterek je dmuchał. Oj, Kasiu kochano, będzie słabe wiano. Oj, Kasiu kochano, będzie słabe wiano. Oj, wiano, oj, wiano, słabe uno będzie, słabe uno będzie, ale matuś moja kądziele mi wszędzie, ale matuś moja kądziele mi wszędzie. Uprzędła mi matuś kądziołecek naście, kądziołecek naście i będę ją miała płócienka w zapasie, i będę ją miała płócienka w zapasie, płócienka w zapasie, poduski w zapasie, poduski w zapasie. Przychodź, Jasiu, przychodź, wionek będzie w casie. Przychodź, Jasiu, do mnie, wionek będzie w casie. A ksiądz nam wyznacy do ślubu niedzielę, do ślubu niedzielę. Kasia pójdzie z Jasiem na swoje wesele. Kasia pójdzie z Jasiem na swoje wesele.
Koło mego ogródecka, koło mego ogródecka wyrosła mi jabłonecka, wyrosła mi jabłonecka. Bielusieńko zakwitała, bielusieńko zakwitała, czerwieniutkie jabłka miała, czerwieniutkie jabłka miała. A któż mi je będzie zrywał, a któż mi je będzie zrywał, kiej się Jaś na mnie pogniewał, kiej się Jaś na mnie pogniewał. Pogniewał się nie wiem o co, pogniewał się nie wiem o co i przychodził nie wiem po co, i przychodził nie wiem po co. Przychodził on po wionecek, przychodził on po wionecek, najmilejsy kochanecek, najmilejsy kochanecek. Kołys, kołys, ale nimos, kołys, kołys, ale nimos, jak wychowoz do ludzi dos, jak wychowoz do ludzi dos. Wychowała, ludziom dała, wychowała, ludziom dała, a na Janka narzekała, a na Janka narzekała. Jeszcze. Trzy, cztery. Cóżeś ty, Maniu, robiła, żeś całą nockę świeciła? Łojda, łojdana, łojda, łojdana, żeś całą nockę świeciła. Drobną kapustkę siekała, na ciebie, Janku, czekała. Łojda, łojdana, łojda, łojdana, na ciebie, Janku, czekała. Co żeś se, Janku, rozmyślał, jak żeś dziewczynę zdradzić chciał? Łojda, łojdana, łojda, łojdana, jak żeś dziewczynę zdradzić chciał? Rozmyślałem se na dwoje, albo ją zdradzić, albo nie. Łojda, łojdana, łojda, łojdana, albo ją zdradzić, albo nie. Zdradzić Dziewczynę to jest grzech, ludzko obmowa, ludzki śmiech. Łojda, łojdana, łojda, łojdana, ludzko obmowa, ludzki śmiech. Ludzie się śmieją, godają, za nic dziewczyny nie mają. Łojda, łojdana, łojda, łojdana, za nic dziewczyny nie mają. Dziękujemy.